Сильні громади, власні гроші, децентралізація публічних фінансів, воїнців, місій. Будь ласка. Добрий вечір панську. Добрий вечір, пані та панове. Подвійня за що це дорога дісім відстані. Я хочу сказати, що для мене це подвійна честь, що я можу сьогодні виступити. Zacznę od siebie, więc jestem dutny, że mogę przedstawiać nasze wyniki, nasze osiągnięcia. Po pierwsze położę tym, że może odpowiedzieć pro nasze rezultaty, te nasze doświadczenia. A w perspektywie tych 25 lat od początku transformacji w Polsce chyba właśnie reforma samorządowa się lepiej. A tymczas z perspektywy 25 rok iślowego jak Polska pokonało sobie niezależność, ja думаю, że reforma samolidowania była naszej najbliższą reformą. Ja też jestem zaszczycony tym, że możemy uczestniczyć w dzisiejszych dziesięciach na Ukrainie. Ale takoż dla Mane i GIE Cieńskość możemy bardzo uczestniczyć w tych podziemiach, które obecnie występują w Ukrainie. Przedstawiamy dzisiaj polskie doświadczenia. Hmm, przedstawiamy dzisiaj polski dosyć. I zdajemy sobie sprawę, że na ogół doświadczeń jednego kraju automatycznie do drugiego nie da się przenieść. My mamy z widocznością, jak prawo, no dosyć to nieje na inszą Ukrainy. Ale wydaje się, że mimo to pokazanie, co się udało i dlaczego się udało, może być przydatne dla tego. Niezależnie od to, zdaje się nam, że jak pokażą, co my robimy co nam w się, to co można by skoro z wykorzystuje dla Ukrainy. W pracach naszej grupy staramy się przestrzegać takiej zasady, że chwalimy się tym, co się udało. В роботі нашої групи ми стараємося слідувати принципу, що ми хвалимося тим, що вдалося. Але це саме те, мовили, ми так зробили і не робче так. Але часом також говоримо ось це. Ми зробили таким чином, але ви цього не повторюєте. Шкода робити другий раз на самого. E, не потрібно повторювати другий раз у самого полоту. Тепер вже переходять до сутки с нами таке. Це зачем от того, що... To hasło jest prawdziwe. Ze silne gromady własny grosz. Chociaż powiedzmy, że jest na te z niewolniami I chcę powiedzieć, że ono jest prawdziwe. Nawet wtedy, jakiego tego grosza nie ma dużo, i nawet, że i powiedzmy, że prowadzi go nie jest bogaty. A może nawet jest tak, że im mniej tych pieniędzy jest, tym, tym ten samorząd jest ważniejszy. Które jest mało, to w tym już były nie są Jak na wszystko wystarcza, to ten ustroj zostaje mniej ważny. Jak się żebyś na co wystawiciel, to cała organizacja już że je męczy istotnie. Cała polska reforma, to co się stało w 1989 roku, się opierało na dwóch filarach. Miało dwie takie podstawowe yy, podstawy tego, co, co w Polsce się zmieniło przez 25 lat w Cała polska reforma. Yy, ostatnim Pierwsze to było złamanie monopolu państwa jako właściciela środków produkcji i właściciela wszystkiego kraju. Pierwsze pytanie to było złamat monopoliu dyżawy na własność, na zasoby wyrodnictwa monopoli dyżowy własności u wszystkich usich. To jest prywatyzacja, to jest przejście do rynkowej gospodarki na socjalistycznej. To i prywatyzacja i do i ekonomiki i liczby socjalistycznej ekonomiki. A drugi filar to jest właśnie samorząd. A drugi to jest samorządowanie. Czyli złamanie monopolu państwa władzy lokalnej. to powrotem monopoliu monopolu na miejscową władzę. I bardzo krótko chciałbym powiedzieć, co moim zdaniem było kluczowe dlatego, że samorząd się nam Uda. Nie dużo korytkołska za to, co mało kluczowe znacznie dla tego, żeby forma samowalidowania u nas w Dałasach. Po pierwsze, gminą, potem również jak yy, mówił Marcin, powiatu był województwa, ale gminą przede wszystkim w 1990 roku zapewniono bardzo silną pozycję ustrojową. Po pierwsze tak jak powiedziałem w 89 1989 r. transformacji gminy, powitej i wojewódzkiej że tak bo w po pierwszej ciągu gminy, na początku roku, podarzyło dużo silną, systemową pozycję. Czy zapewniono im prawdziwą samodzielność? Im gwarantowano realną samodzielność. To oczywiście, znaczy takie powiedzenie, jesteście samodzielni, róbcie co chcecie. Nie, wy samodzielnie robicie, co chcecie. Na początku wcale nie było dla wszystkich oczywiste. Na początku niezobaczymy, jak chcą z tym skorzystać. A co będzie, jak oni będą robili błędy? Zadaję sobie pytanie, a co będzie, jeśli oni będą po No to Zrobią raz, a drugi raz już nie. Pomyli raz, a drugi raz że nie. A czy władza państwowa się nie myli? Nie myli się. A czy centralna, na władza nie pomyli, zwyczajnie też pomyli? masz taką prostą zasadę, że dziecko parę razy musi sobie nabić guza, zanim się nauczy chodzić, wprowadzono w życie w polityce to, to było istotne. Pozwolono nabić sobie guzy. To po tej ten pryncypcji, że dziecko parę razy wpadnie i nabije sobie syniaka powiedzmy, tym, jak lepszy chody chodzić, to jest bardzo nowy, Znaczy tych guzów dzisiaj możemy trochę policzyć. Są widać I te syniaki my nie możemy opowodować, ich widno, bo nie je. Ale szwała bogów na to pozwolono. Ale całą muszę do złowy. To jest jak pierwszy filar. Drugi filar to jest taki, że gminom przekazano naprawdę bardzo ważne zadania. I, co? Fundamut. Fundamut. I miściu, mi zwołodem, to jest pierwszy fundament. Drugi fundament jest takie, że miejscowym zawodom do realizacji sprawie dużo istotnych zadania. Już nie chcę wracać do 90 roku, ale jak popatrzymy na dzisiejszą sytuację, Я ja вже не хочу говорити про 90 рік, але коли ми подивимося на сьогоднішню ситуацію, то в Польщі около по 99% школ постанових школи саморазу. То в Польщі коло 99% шкіл початкового середнього рівня це є школи, які адмініструються місцевим самоврядуванням. В Польщі мали 6 тисяч інституцій культури. Це було коло 50 państwowych. I dzięki się lat Gospodarka komunalna, czyli to wszystko, co bezpośrednio ludzie odbierają na co dzień dostawa wody, dostawa prądu, oczyszczanie miasta, wyborzenie śmieci to wszystko jest w rękach samorządów. Komunalna sfera, Co się tutaj wchodzić. Woda, kanalizacja, elektroenergia, budowanie miejsca, zbudowanie się pośpiech jest równoważnia samoliedowania. Pomoc społeczna jest w dużym części finansowana pieniędzmi państwowymi, ale realizują zadania z pomocy społecznej przede wszystkim służby samorządowe. Socjalna dopomoga, chociaż cały system znacznie i mieli finansuje się z hożej centralnego budżetu, natomiast realizacja zadania się na najmniej samoliedowanie. To oznacza tyle, że ludzie widzieli, że to jest prawdziwy gospodarz miasta. To znaczy to, żeby zobaczyć, kto jest realnym gospodarem miasta. Jak w mieście coś nie działało, to było wiadomo, że idziemy do władzy samorządowej. Tak. Co, w mieście coś nie pracuje, to oznacza, to że to zrozumieliśmy, że idziemy skarżyć się do samorządu. Ale to zrozumieli i obywatele, i zrozumiały to władze również. I to zrozumieli i obywatele, i władze. Bardzo ważny efekt jest taki, że dzisiaj ludzi zaangażowanych naprawdę w politykę, w działalność publiczną jest wielokrotnie więcej niż było. Сьогодні дуже важливим результатом є те, що людей, які були чинні і активні участь в політичному громадському житті, стало набагато більше. Тобто мало людей витримує оглядання оцейне. Мало людей витримує дивитися по телевізору засідання парламенту. Це нудно і трудно зрозуміти. W okresie, bo to trudno zrób, bo to, bo to, bo to Ale co innego jest z Miejską Radą? Ono bardzo inna sytuacja, jak w Miejskiej Radzie. On wie wtedy, o mówili. On wie, że Burmistrz nie może się tłumaczyć, bo ma tak w ustawie Burmistrz tego nic nie wiadomości. Ludyna to nie rozumie. Proszę i co powieki o jakie problemy rozmawiają. Ludyna rozumie, że Burmistrz nie może skazać, że to moje pytanie. I to jest tak, że z jednej strony zbudowaliśmy Formalny aparat służby raz, władzy publicznej, to, to zadano, bo boku strony formalny aparat publicznej służby, władzy, ale kto buduje społeczeństwo obywatelskie, ale za pomocą tego budowano obywatelskie społeczeństwo. W 1993 roku, trzy lata po powstaniu gmin, w 19 owocje to opipsetowej wspólnym samostatnie ochromady. Pani profesor Zyta Gilowska, która zresztą od początku zaangażowana w reformę samorządową poważnie. Pani profesor Zyta Gilowska, samopsiątku, duży silnie zaangażowana w reformę samorządową. Prowadziła pierwsze badania działalności inwestycyjnej samorządu. Pochowała pierwsze do świetli dnia inwestycyjnej aktywności organicy samolidowania. Teraz, zawsze pomaga, 1993 rok, 3 lata po utworzeniu gminy. Czaraz chodzi o pietą, XIX, trójął rokistowania samowariatnych chromad. I były takie dziedziny już wtedy po tych trzech latach, gdzie efekty inwestycyjne działalności były w działalności samorządów pojedyncze niż państwu udało się osiągnąć od 1949 roku do 1990. І дослідження показало, що були такі громади, які протягом цих трьох останніх років сфері інвестиції зробили більше, ніж з 1945 року. Центральна влада. Центральна влада. не робила, Удаło нам ще абані вичти в телефонізації. Центральна влада, тому що іншої тоді не було. Вдалося, наприклад, досягнути абсолютного прогресу в телефонному зв'язку. Osiągnięto ogromny postęp w zaopatrzeniu w wodę. To były nie rezultaty w wody. Poprawiły się drogi, one się będą nas przez 20 lat poprawiały i będzie co robić, ale te efekty były gigantyczne. Jakieś do ich popał, się to po prostu budowlę, na no z były ale co było gigantycznie efekty. A dlaczego to tak się stało? Bo ludzie mieli do kogo pójść z ich sprawami. Dlaczego tak stało się? Bo ludzie znali, do kogo zbawić się ze swoimi problemami. Z perspektywy Warszawy to, że gdzieś na 100 osób nie ma wody, to nie był problem. Z perspektywy Warszawy, tam, gdzie umowno 100 osób nie ma wody, to nie było problemu. Ale w tej gminie ludzie wiedzieli, że to jest pierwsza sprawa dla tak? Ale w nalekiej gromadzie ludzie znali, że to jest pierwsza sprawa, pytanie. Przestały działać tylko takie priorytety, które... Rozumiał sami край, бо на місці були зпевні імне справа важне. І тоді перестали діяти тільки ті пріоритети, які були зрозумілі для цієї країни. Тільки почалися місцеві prioritety, а на місці питання було набагато важливість. І то почало дякувати. Це почало працювати. No то ще на składa що ми samo сьогодні. Це все дає в результаті то, що маємо сьогодні. Myślę, że perspektywy na, na przyszłość są dobre. Co, z ty, co, co teraz wynika z tego takich pozytywnych pozytywnych yy, z tego, co się w Polsce udało zrobić? Ja думаю, że perspektywy na majutnie mają dobre. Natomiast jakie wystąpi można zrobić z tego, co udało się zrobić w Polsce? Pierwsze to jest tak, taka będzie samorząd, jak będziemy chcieli. Po pierwsze, samowolitowanie będzie takim, kogo my będziemy chcieli. Potrzebna jest determinacja we wdrażaniu tego. I tego budyku, celu swojego, wprowadzić się w swój Ja kiedyś, też na początku lat 90., uczestniczyłem w jakimś spotkaniu w terenie z przedsiębiorcami, jak w nowej naukowej gospodarce. Pamiętam na początku 90. roków, ja mogłem uczestniczyć u złotyci i na miejscach z tymi podejmującymi, czy uczestniczyłem i któryś z przedsiębiorców bardzo gniewnym tonem zapytał mnie, dlaczego w naszym mieście się nie ma związku z przedsiębiorców. Jakiś przedsiębiorca z dużym gniewnym głosem zapytał mnie na czemu w naszym mieście do dzisiejszego dnia nie ma objednania przedsiębiorców. I kiedy ono wreszcie będzie? I kiedy ono nawet pojawi się? No więc to był jeden z niewielu przypadków, kiedy dostałem brawo za wystąpienie dla przedsiębiorców. Це no, був один з небагатьох випадків, коли я одержав аплодисменти за виступ для підприємців. Мені приїжджав, що ти не все зробиш. Я відповів, тоді будете мати об'єднання, коли ви його зробите. І то, що люди зрозуміли, що ти не маєш для себе зробити, то є спірші субтитрські самодоволі. І то, що люди сьогодні розуміють, що вони будуть мати такі результати, які самі собі створюють, це є перший успіх польського самовідування. Для тих, що потрібна рана правна, тому потрібно мати певні юридичні рамки, але потім люди самі. Але потім люди наповнять їх змістом. І Іж останнє здання. Треба не чи да. Останнє речення. Не можемо дозволити собі повірити, що нам не вдасться. Реформа все складала з десятків rzeczy, округли, але кто ще не позвони. Реформа складалася з десятків різних елементів, про які говорили, це не вдасться і це не вдасться. Ну, і хвала тим, хто не увірить. І, і слава вам тих, хто не повірив Дякую дуже дякую.